Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj podrapiamy sobie zdrapeczki za 10 zł. Jest miks zdrapek. Mój wkład 50 zł. Zapraszam. Proszę o subiki, łapeczki. Zaczynamy od czarnego diamentu. Numerek 13. O, ciekawe, czy szczęśliwa trzynastka. A szukamy 27, 34, 3, 5 oraz 28. A my tutaj mamy 4, 37, 26, 22 i ósemeczka. Mamy jedyneczkę, 32, 34, o, a jednak trzynastka szczęśliwa. Będzie coś jeszcze? Mamy 40, 23, dwójeczka, oboczek, 21, 25, 16, 36. Mamy 6, oboczek, 19, siódemeczka, trzynastka i 29 oboczek. Dobra, sprawdźmy sobie, co nam dało 34. Zwrocik. Fajnie. Kolejna to gruby cash z numerkiem 14. I szukamy ósemeczka, 35, 36, 26 oraz 2. A mamy 28 nie ma, 29 nie ma, 16 nie ma, 13 nie ma, szóstki nie ma.
24, siódemeczka, czwóreczka, 38, 37 oboczek, 25 oboczek, 27 oboczek, 17, 26 jest. Pięknie. 33 nie ma, 12 nie ma, 18 nie ma, 15 nie ma, 34 oboczek i 23. Świetnie. Sobie od razu sprawdzimy. 10 zł. Zwrocik kolejny. Mega pensja z numereczkiem 12. I szukamy 14, 45, 41, 8 i 49. I mamy tak, 46 oboczek, 19 nie ma, 22 nie ma, 12 nie ma, 28 nie ma, nie ma. Mega pensja, się przydał ten drugi napis. 39 nie ma, 35 nie ma, 6 nie ma, 32 nie ma, 29 nie ma, 13 nie ma, piąteczki też, 48 oboczek, 47 nie ma, 34, 40, 33 i ostatnia trójeczka. Mega pensja pusta. Przechodzimy do Zodiaka, numerek 17 i szukamy księżyc albo gwiazdeczka.
O, i patrzcie, na końcu <laughs> ostatni symbol, gwiazdeczka. Fajnie. Pewnie zwrocik, ale mnie cieszy. 10 zł. Pięknie. I ostatnia, piąta zdrapeczka z numerkiem 19, Gwiezdna Fortuna. I szukamy. Oj, 4, 15, 7, 35 i 16. Dobra. Tu mamy 13, 41, 6 oboczek, 31 nie mamy, 12 nie mamy, 32 nie mamy, 14 oboczek, nie ma, nie ma, nie ma, 28 nie mamy, dwójeczki nie mamy, piąteczka oboczek, 33 nie mamy, 17 nie mamy oboczek. I ostatnie 29 nie ma, 39 nie ma, 34 nie ma oboczek, 22 nie ma i ostatnia 38. No niestety, pusta. Podsumowując, na 5 zdrapeczek dały 3, każda ze zwrocikiem, czyli na minusie 20 zł, ale nie jest źle. Proszę subiki, łapeczki i zapraszam do kolejnego zdrapingu. Pa!